Nie musisz publikować, pokazywać, udowadniać ani krzyczeć światu, że coś robisz. Prawda jest taka, że najsilniejszy czyn wykonuje się w ciszy. Podczas gdy wielu marnuje energię, próbując zaimponować, zdyscyplinowani budują krok po kroku solidną ścieżkę. Czy kiedykolwiek czułeś, że musisz się ciągle usprawiedliwiać? Że musisz zabiegać o aprobatę wszystkich? Odetchnij. Nie jesteś tu po to, by cokolwiek udowadniać. Jesteś tu po to, by być konsekwentnym, rozwijać się w ciszy i zbierać plony w spokoju. I uwierz mi, to jest prawdziwa siła. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, polub ją, zasubskrybuj kanał i dołącz do mnie w tej podróży dyscypliny i transformacji. Ile razy czułeś, że musisz pokazać wyniki? Że musisz publikować, opowiadać historię, udowadniać, że robisz to, co robisz, że wygrywasz, że jesteś na dobrej drodze. Możesz nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, ale to uczucie konieczności uzasadniania każdego kroku cię wyczerpuje. To tak, jakby cały świat stał się widownią, a ty jesteś ciągle na scenie, pod czujnym okiem tych, którzy nawet nie znają twojej historii. Ale prawda jest taka, że to wyczerpujące. Próbujesz osiągnąć standard, o którym nawet nie wiesz, skąd się wziąłeś. Porównujesz się do ludzi, którzy pokazują tylko najlepsze momenty, najpiękniejsze cięcia, zwycięstwa już odniesione. I zaczynasz myśleć, że jesteś w tyle, że ci się nie udaje, że musisz się spieszyć, żeby udowodnić, że ty też potrafisz. Ale oto coś, czego nikt ci nie powie, nie musisz niczego udowadniać. Ani innym, ani internetowi, a często nawet sobie. Głęboki spokój tkwi w samym autentycznym przeżywaniu tego procesu. Prawdziwa dyscyplina nie krzyczy. Jest dyskretna. Dzieje się za kulisami, w zwyczajne dni, w chwilach, gdy nikt nie patrzy. I właśnie tam dzieje się magia. Bo to właśnie wtedy, gdy działasz bez potrzeby oklasków, zaczyna kształtować się twoja postać. Ale wiem, że to nie jest łatwe. Presja na uznanie jest realna. Od najmłodszych lat uczymy się, że musimy być dobrzy, mieć dobre oceny, prosić o uznanie, popisywać się. Dorastaliśmy szukając poklasku. A teraz, jako dorośli, nosimy w sobie to uzależnienie. Potrzebujemy ciągłego uznania, aby czuć, że jesteśmy na dobrej drodze. Ale ta logika cię wyczerpuje. Odciąga cię od twojej istoty. Nie musisz ciągle się tłumaczyć, pokazywać, że robisz postępy, ani dzielić się każdym zwycięstwem, żeby to było realne. Prawdziwe osiągnięcie nie potrzebuje publiczności. Potrzebuje celu. Dyscyplina zaczyna się, gdy zrozumiesz, że nie chodzi o udowadnianie, ale o wytrwanie. Chodzi o dotrzymywanie słowa, nawet gdy nikt nie patrzy. I być może właśnie tego brakuje, ciszy niezbędnej do wsłuchania się w siebie. Przerwy na zrozumienie, co naprawdę jest dla ciebie ważne.
Bo dopóki będziesz żyć, próbując zaimponować, będziesz oddalać się od tego, kim naprawdę jesteś. Będziesz podejmować decyzje w oparciu o oczekiwania innych. Będziesz biec ścieżką, która nie jest twoja. Czy kiedykolwiek zastanowiłeś się, że być może twój pośpiech nie wynika z rezultatów, a z akceptacji? Że może biegniesz nie dlatego, że chcesz wygrać, ale dlatego, że boisz się zostać w tyle. To pułapka. Kiedy wierzysz, że masz coś do udowodnienia, zaczynasz działać pod wpływem lęku. Wszystko staje się porównywaniem. Każdy krok staje się presją. A ostatecznie, zamiast żyć tą podróżą, po prostu ją przeżywasz. Ale istnieje inny sposób na życie. Lżejszy, prawdziwszy, solidniejszy. A wszystko zaczyna się, gdy pozbędziesz się tego ciężaru. Gdy zrozumiesz, że dyscyplina nie polega na sztywności. Chodzi o zaangażowanie w to, kim chcesz się stać. Chodzi o to, by budzić się każdego dnia i robić to, co trzeba nie dlatego, że ktoś to zobaczy, ale dlatego, że wiesz, dokąd chcesz zmierzać. Ta siła nie jest głośna. Jest cicha, niewidzialna, ale niepokonana. I to w tej ciszy tkwi prawdziwa moc. Nie musisz biec. Nie musisz krzyczeć. Nie musisz się usprawiedliwiać. Musisz po prostu być konsekwentny. A to samo w sobie mówi o tobie wszystko. Co się dzieje, gdy postanawiasz przestać krzyczeć światu, co robisz, i po prostu zacząć żyć tym, co trzeba przeżyć? Istnieje siła, która rodzi się w ciszy. Siła, która nie zależy od lajków, komentarzy ani komplementów. Rośnie w ciemności, gdzie nikt jej nie widzi, ale gdzie wszystko się dzieje. Bo to, co naprawdę buduje człowieka, to nie to, co pokazuje. To to, co postanawia robić, gdy nikt nie patrzy. Gdy zrozumiesz, że nie musisz nikomu niczego udowadniać, kolejnym krokiem jest nauka chodzenia w ciszy. A ta cisza nie jest pusta. Jest naładowana celem. To przestrzeń, w której wzmacnia się dyscyplina. To właśnie tam, bez hałasu, zaczynasz stawać się tym, kim naprawdę chcesz być. Dzisiejszy świat żyje w szybkim tempie. Każdy chce być zauważony. Każdy chce być widziany. Ale niewielu jest gotowych podjąć się pracy u podstaw, tej, która nie jest widoczna, tej, która wydaje się mała, powtarzalna i męcząca. Ale to właśnie ta niewidzialna praca oddziela tych, którzy tylko marzą, od tych, którzy osiągają. Nie musisz ciągle mówić o tym, co robisz. Musisz to robić. Co więcej, musisz to robić z przytomnością, z oddaniem, z prawdziwym zaangażowaniem.
Bo to w ciszy konsekwentnych działań rodzi się pewność siebie. Nie ta wymuszona, nadmuchana przez zewnętrzną aprobatę. Ale prawdziwa pewność siebie, która pochodzi z wnętrza, bo wiesz, że szanujesz siebie. Cisza to żyzny grunt dla samopoznania. Kiedy przestajesz żyć, by być widzianym, zaczynasz dostrzegać, kim naprawdę jesteś. Rozpoznajesz swoje słabości, swoje schematy, swoje powtórzenia bez osądzania. Co więcej, zaczynasz pracować nad tym wszystkim w dojrzały sposób. Bez pośpiechu. Bez bycia w centrum uwagi. Cisza uczy cię szanować czas. Bo kiedy nie starasz się ciągle pokazać rezultatów, uczysz się ufać procesowi. A to zaufanie zmienia wszystko. Ci, którzy żyją w hałasie, ulegają rozproszeniu. Ci, którzy żyją w ciszy, stają się silniejsi. Istnieje wyraźna różnica między tymi, którzy muszą się bronić na każdym kroku, a tymi, którzy po prostu działają, budują i pozwalają, by owoce przemówiły same za siebie. Cisza nie jest brakiem działania. Wręcz przeciwnie, to właśnie tam dokonuje się najpotężniejsze działanie, wewnętrzna transformacja. To właśnie tam, w prostej codzienności, gdzie wybierasz, by postępować właściwie, nawet będąc zmęczonym, gdzie wstajesz wcześnie rano bez zamieszania, gdzie mówisz nie rozproszeniom, zapuszcza korzenie twoja dyscyplina. I ten korzeń będzie cię podtrzymywał, gdy zrobi się ciężko. Bo tak będzie. Będą dni, kiedy będziesz wątpić w siebie. Będziesz wątpić. Będziesz czuć się samotny. Ale to właśnie w takich chwilach cisza ci przypomni, nie robisz tego, żeby zaimponować. Robisz to, bo wierzysz. Bo masz jasną wizję tego, dokąd chcesz dojść. I nawet jeśli to zajmie trochę czasu, dotrzesz tam. Bo tych, którzy kroczą w ciszy, nie rozprasza hałas świata. Koncentrują się. Idą naprzód. Rozwijają się, nie potrzebując być widzianymi. Na początku jest dziwnie. To przerażające. Zastanawiasz się, czy jesteś na dobrej drodze. Bo nikt nie komentuje, nikt nie potwierdza, nikt nie widzi. Ale stopniowo uświadamiasz sobie, że właśnie dlatego to działa. Bo pozbyłeś się ego. Bo nie żyjesz już po to, by być oklaskiwanym, ale po to, by być prawdziwym. A w tej prawdzie tkwi spokój, którego nie da się kupić. Równowaga, której nie osiąga się lajkami, ale działaniem. Cisza to nie brak znaczenia. To obecność istoty. Kiedy nauczysz się żyć w ciszy, odkryjesz, że nie musisz już zabiegać o akceptację innych. Odkryjesz, że twoja prawda wystarczy. I że dyscyplina w tym, co naprawdę ważne, wystarczy, aby wszystko zaczęło się układać od wewnątrz. Być może największym błędem, jaki popełniamy, dążąc do zdyscyplinowanego życia, jest przekonanie, że musimy każdego dnia czuć coś wspaniałego, aby iść dalej. Jakby do utrzymania tempa potrzebna była niezwykła motywacja, jakby prawdziwa siła zawsze wiązała się z entuzjazmem. Ale co się dzieje, gdy jej nie ma?
I gdy cisza się przedłuża, rutyna ciąży, a rezultaty jeszcze się nie pojawiły. Właśnie wtedy pojawia się coś o wiele potężniejszego niż motywacja – pewność siebie. Niegłośna pewność siebie, która krzyczy światu, że dasz radę. Ale ta niewidzialna, cicha siła, którą znają tylko ci, którzy wytrwają. Pewność siebie tych, którzy decydują się kontynuować, nawet bez pewności. Kiedy zrozumiesz, że nie musisz niczego udowadniać i nauczysz się kroczyć w milczeniu, kolejnym krokiem jest zaufanie. Zaufaj temu, co budujesz. Zaufaj procesowi. Zaufaj sobie. To nie ślepe zaufanie oparte na iluzjach. To zaufanie zrodzone z zaangażowania. Wiesz, co robisz, nawet jeśli nikt tego nie widzi. Wiesz, dokąd chcesz zmierzać, nawet jeśli nikt w to nie wierzy. Czujesz, że się rozwijasz, nawet gdy nie ma aplauzu. I to w zupełności wystarcza. To zaufanie jest jak głęboki korzeń. Nie widać go, ale podtrzymuje wszystko. Im bardziej działasz zdyscyplinowanie, tym silniejsze się staje. Bo z czasem uświadamiasz sobie, że prawdziwe bezpieczeństwo nie pochodzi z tego, co mówią inni. Pochodzi z tego, co budujesz w ciszy. Każdy wybór, który podejmujesz, każdy moment, gdy mówisz nie temu, co cię rozprasza, każdy mały krok, który stawiasz, wzmacnia ten fundament. A kiedy ten fundament jest solidny, może się zachwiać, ale się nie załamie. Chęć szybkich rezultatów jest powszechna. To naturalne, że wątpisz w siebie, gdy wszystko wydaje się stać w miejscu. Ale to właśnie na tym etapie, gdy brakuje zrozumienia, naprawdę udowadniasz sobie, jak bardzo jesteś zaangażowany. I wtedy pewność siebie przestaje być uczuciem, a staje się decyzją. Nie działasz, bo czujesz się pewny siebie. Działasz, bo wybierasz zaufanie. A ta decyzja, nawet jeśli podejmowana w ciszy, zmienia wszystko. Podczas gdy wielu się poddaje, bo nie są pewni drogi, ty idziesz dalej, bo wiesz, że pewność nie przychodzi przed wysiłkiem. Przychodzi po. Jasność przychodzi wraz z praktyką. Pewność siebie przychodzi wraz z konsekwencjami. A ci, którzy to rozumieją, zaczynają widzieć rezultaty, zanim się pojawią. Bo największy rezultat to to, co dzieje się w tobie. Stajesz się silniejszy, spokojniejszy, bardziej kompletny. I nikt nie może ci tego odebrać. Pewność siebie to świadomość, że twój czas nadejdzie, nawet jeśli to zajmie trochę czasu. To zrozumienie, że proces ma swój rytm i że ten rytm należy uszanować. Kiedy jesteś połączony ze swoim celem, nie musisz się spieszyć. Ani z publicznością. Musisz po prostu iść naprzód. I iść naprzód z łatwością. Bez nadmiernej presji. Bez potrzeby codziennej motywacji. Nie jesteś maszyną. Jesteś człowiekiem.
I właśnie dlatego musisz nauczyć się ufać w obliczu niepewności. Mieć wiarę, nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu. To ciekawe, jak świat nauczył nas wierzyć tylko w to, co da się zmierzyć. Ale największe przemiany są początkowo niewidoczne. Są ciche. Są wewnętrzne. A dyscyplina jest wspólną nicią, która je wszystkie łączy. To ona podtrzymuje cię w trudnych dniach. To ona cię powstrzymuje, gdy zboczysz z drogi. To ona przypomina ci, dlaczego zacząłeś. I to ona, krok po kroku, ujawnia niewidzialną siłę, która w tobie drzemie. Tej siły nie trzeba tłumaczyć. Wystarczy ją poczuć. Im bardziej ufasz, tym bardziej będzie rosła. Będziesz zaskoczony swoją własną zdolnością do skupienia się. Do zaczynania od nowa. Do podnoszenia się silniejszym po każdym upadku. Bo ci, którzy ufają, nie muszą niczego udowadniać. Nie muszą się usprawiedliwiać. Muszą po prostu działać, dzień po dniu. I w tym cichym, stałym rytmie twoje życie zaczyna się zmieniać. Od wewnątrz. Nadchodzi taki moment w twojej podróży, kiedy uświadamasz sobie, że nie musisz się już ukrywać, ale jednocześnie nie czujesz już potrzeby pokazywania się. To subtelna, niemal niezauważalna zmiana, ale zmienia wszystko. Kiedy zrozumiesz, że nie musisz niczego udowadniać, kiedy nauczysz się kroczyć w ciszy i ufać procesowi, nawet bez gwarancji, rodzi się w tobie coś rzadkiego i potężnego, dojrzałość, by po prostu być. By być sobą, bez filtrów. By być zdyscyplinowanym, nawet gdy świat ceni tylko to, co lśni. By być stałym, nawet gdy wszyscy wokół ciągle gonią za skrótami. A w tej decyzji, by po prostu być, leży jedna z najsilniejszych postaw, jaką można mieć. Świat nauczył nas żyć zewnętrznie. Budować wizerunek, szukać aprobaty, polegać na spojrzeniu innych, by potwierdzić swoją wartość. Ale nadchodzi czas, kiedy to dążenie jest męczące. Bo jest puste. Jest kruche. Każda krytyka nas dołuje. Każdy brak uznania demotywuje. I wtedy uświadamiasz sobie, tylko wtedy, gdy twoje działanie pochodzi z wnętrza, jest autentyczne. Tylko wtedy, gdy twoja dyscyplina rodzi się z tego, w co wierzysz, utrzymuje się. Tylko wtedy, gdy robisz to, bo jesteś, a nie dlatego, że musisz sprawiać wrażenie, że jesteś, rozpoczyna się prawdziwa transformacja. Bycie jest czymś więcej niż popisywanie się. Wydaje się proste, ale zmienia wszystko. Kiedy przestajesz żyć, by imponować, a zaczynasz żyć, by spełniać to, co czujesz jako swój cel, wszystko nabiera sensu. Nie budzisz się już czekając na motywację. Budzisz się, ponieważ zobowiązałeś się do swojej ewolucji. Nie trenujesz, nie uczysz się, nie pracujesz ani nie rozwijasz się, bo ktoś cię obserwuje. Robisz to, ponieważ jest to częścią tego, kim się stajesz. Chodzi o tożsamość, a nie o wyniki. I wtedy zaczyna dziać się coś magicznego, stajesz się niewzruszony.
Bo twoja siła nie zależy już od otoczenia. Nie zależy od pochwał. Nie zależy od aprobaty. Pochodzi z wnętrza, z tego, co zbudowałeś w ciszy, z tego, czemu nauczyłeś się ufać z biegiem czasu. I choć wciąż zdarzają się trudne dni, stawiasz im czoła z większą determinacją. Bo wiesz, że siejesz nasiona, których nikt nie widzi, ale które z czasem zakwitną. Ta postawa prostego bycia przynosi ogromną wolność. Przestajesz rywalizować, porównywać się, gonić za walidacją. Zaczynasz działać z większą lekkością, ale też z większą prawdą. Zaczynasz rozumieć, że nie musisz się spieszyć, aby cokolwiek osiągnąć. Bo ci, którzy żyją z celem, rozumieją, że każdy krok, nawet ten najwolniejszy, ma wartość. Zaczynasz szanować proces. I to zmienia ścieżkę z wyścigu w powołanie. Ciekawe jest to, że im bardziej żyjesz w tym miejscu autentyczności, tym więcej rezultatów generujesz. Ponieważ jesteś w pełni obecny w tym, co robisz. Jesteś połączony. Jesteś obecny. A to sprawia, że wszystko ma większy wpływ, nawet bez konieczności forsowania tego. Ludzie zaczynają dostrzegać w tobie coś innego. Spokój w twoim spojrzeniu. Stanowczość w twoich wyborach. Ciszę, która mówi sama za siebie. I to nie dlatego, że chciałeś zaimponować. To dlatego, że zdecydowałeś się żyć w zgodzie ze swoimi przekonaniami. I to właśnie ostatecznie naprawdę inspiruje. Życie jak ktoś, kto już odniósł zwycięstwo, to nie arogancja. To wizja. To świadomość, że samo kontynuowanie dyscypliny, nawet gdy wszystko wokół wydaje się rozpraszające, już stawia cię w miejscu, w którym jesteś, osiągając sukces. Ponieważ niewielu ludzi potrafi się skupić. Niewielu ludzi potrafi iść naprzód bez gubienia się w porównaniach. Niewielu ludzi rozumie, że bycie wiernym temu, co się buduje, jest cenniejsze niż zewnętrzne udawanie sukcesu. A kiedy to zrozumiesz, twoje nastawienie się zmieni. Nie będziesz już szukać poklasku. Będziesz kroczyć z przytomnością. Będziesz kroczyć z wyznaczonym kierunkiem. Będziesz kroczyć z celem. Twoje zwycięstwo nie polega na tym, co opublikujesz. Chodzi o to, co decydujesz się robić, gdy nikt nie patrzy. Chodzi o to, by powiedzieć nie temu, co cię od ciebie oddala, i tak temu, co cię zbliża do tego, kim chcesz się stać. Chodzi o to, by podnosić się po upadku, wracać na właściwe tory, nawet gdy popełniasz błędy, i wytrwać w dyscyplinie, nawet gdy jesteś zmęczony. I tej postawy nie trzeba doceniać. Bo sama w sobie jest najlepszym dowodem na to, że wygrywasz. Nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz gonić za poklaskiem ani ciągle się usprawiedliwiać. Twoja siła tkwi w tym, co budujesz po cichu, w tym, co postanawiasz robić, nawet gdy nikt tego nie widzi, w tym, co postanawiasz kontynuować, nawet w dni, kiedy wszystko wydaje się trudne. Dyscyplina nie polega na popisywaniu się, ale na wytrwaniu.
I ta cicha stałość kształtuje twoją prawdziwą transformację. Kiedy to zrozumiesz, zaczniesz żyć z większą lekkością i głębą. Zrozumiesz, że tak naprawdę liczy się nie tyle pozory siły, co bycie silnym. Nie chodzi o wyróżnianie się, ale o to, by stać się kimś, kto szanuje swoją podróż z prawdą, skupieniem i celem. A jeśli zaszedłeś tak daleko, to dlatego, że coś w tobie wie, że jesteś gotowy na takie życie. Życie pełne wytrwałości, stałości i prawdy. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, polub, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. To pomoże mi nadal tworzyć tego typu treści i szerzyć tę mentalność wśród większej liczby osób, które tak jak ty, poszukują prawdziwej transformacji. Wyruszmy razem w tę podróż. Do następnego filmu.